Kurdyjscy urzędnicy zareagowali raczej pozytywnie, wiedząc, że umowa może zapewnić ochronę przed kolejnymi walkami. Wielu obawia się, że to niebezpieczne ustępstwo wobec Damaszku, które może prowadzić do ludobójstwa syryjskich Kurdów w przyszłości.
Cóż, to zdecydowanie porażka. Syryjskie Siły Demokratyczne, czyli Syryjskie Siły Demokratyczne przegrały na polu bitwy, więc Kurdowie to przyznają. Ale jeśli chodzi o powstrzymanie tych ekstremistycznych elementów w syryjskiej armii arabskiej przed dalszym posuwaniem się w głąb kurdyjskiego terytorium, to zdecydowanie jest to pozytywne. Tak długo jak syryjski rząd dotrzyma umowy. Ponieważ w poprzednich przypadkach i wcześniejszych porozumieniach to oni zawsze łamali te umowy i zawieszenia broni. Więc istnieje problem zobowiązań i zaufania, którego Kurdowie słusznie się obawiają, że teraz będzie podobna sytuacja. Tym razem różnica polega na tym, że Stany Zjednoczone i Francja były mocno zaangażowane w zawieszenie broni i przygotowując się na to prawie wdrożyły mechanizm. Nie jest to oficjalny mechanizm, ale wydaje się, że istnieje rozwiązanie, które pozwoli utrzymać zawieszenie broni i kontynuować wdrażanie porozumienia. To długa droga, minie jeszcze kilka miesięcy, zanim sytuacja się unormuje, szczególnie przy obecnym wysokim napięciu. Kurdowie nie ufają rządowi Syrii po okrucieństwach jego sił w Aleppo, Kobani i północno-wschodniej części kraju, ale z pewnością ogólne odczucie wśród Kurdów jest takie, że to prawdopodobnie najlepszy rezultat, jaki można było osiągnąć. Biorąc pod uwagę okoliczności, biorąc pod uwagę, że Syryjskie Siły Demokratyczne straciły dużą część swojego terytorium, a Stany Zjednoczone zdecydowały się stanąć po stronie rządu syryjskiego. Więc na razie Kurdowie czują, że przegrali tę bitwę, ale wojna w ogóle i walka o autonomię, którą utrzymywali tak długo podczas wojny domowej, jeszcze potrwa, biorąc pod uwagę nieprzewidywalną sytuację na Bliskim Wschodzie. Natasza, wielu Kurdów sądzi, że to oczekiwanie szybko się skończy. Fakt, że widzimy wiele zmian nie tylko w Syrii, ale w całym regionie, daje nadzieję, że Kurdowie mogą doczekać się lepszych czasów, aby osiągnąć swoje długoletnie żądania autonomii w Syrii.